Ten drewniany dom, na który patrzycie, należał do rodziny Tkaczyków. Z miejscowości Niemcy, naprawdę dużej rodziny. Mieszkali w nim tata Piotr, mama Rozalia i dzieci. Janek, Michał, Kasia, Antek, Marysia, Józio, Staś, Piotruś. To ilu ich było razem? Zgadza się, dziesięcioro. Tkaczykowie byli rolnikami. Uprawiali ziemię i mieli swoje zwierzęta. Pewnie myślicie, że mieli duży dom. Sprawdźmy, wejdźmy do środka. Chałupa wiejska jest zrobiona z bali drewnianych i ma dach ze słomy, to jest strzecha. Przy wejściu uważajcie na wysoki próg. Wchodzimy właśnie do sieni. Po prawej jest wejście do izby, pokoju mieszkalnego. A prosto za tą drewnianą bramką jest komora. Zaraz tam zajrzymy. Sień była miejscem, gdzie trzymano rzeczy potrzebne na co dzień i czasem tu pracowano. Dawniej życie na wsiach było bardzo trudne. Ludzie nie kupowali tego, co potrzebowali. Musieli sami to zrobić. Między innymi jedzenie, narzędzia, ubrania. To jest komora. Tu między innymi trzymano zapasy jedzenia i ubrania. Nikt tu nie mieszkał, dlatego nie ma okien. Było tu ciemno. Najważniejsza w domu była izba. To pokój, który był i sypialnią, i kuchnią, i salonem, i łazienką w jednym. Cała rodzina w nim mieszkała. W takich domach nie było wielu rzeczy, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Nie było tu wody, trzeba było ją przynosić ze studni. Nie było też prądu elektrycznego. Zapomnijcie o komputerach, telefonach i telewizorach. W rogach izby stoją dwa łóżka. To jest część sypialniana. Popatrzcie. Żeby zwiększyć miejsce do spania, wyciągano specjalną szufladę. Za materac służyła słoma.
Nad łóżkami wiszą obrazy świętych, którzy opiekowali się domem i rodziną. Popatrzcie, jest też konik na biegunach, ślad po obecności dzieci. Za łóżkiem wejście do alkierza. Dodatkowego pokoiku wydzielonego z izby. A ta biała ściana przed wami to piec. Taki grzejnik, który ogrzewał całą izbę. Nagrzewał się, kiedy palono pod kuchnią. Oto królestwo gospodyni. Tutaj mama gotowała na przykład ziemniaki, kaszę, fasole. Na wsiach dawniej jedzono przede wszystkim rośliny. Na mięso nie wszyscy mogli sobie pozwolić. Pod kuchnią palono drewnem. A to jest płyta kuchenna z fajerkami. Fajerki to żelazne obręcze. Zdejmowano, kiedy trzeba było włożyć do ognia duży garnek. Posiłków nie jadano przy stole, tylko na małym stołku, siadając wokół na małych stołeczkach. Wszyscy jedli z jednej miski, a czasem nawet jedną łyżką. Zaraz, zaraz, czy powiedziałam wam już, jak oświetlono izby? Nie? Już się poprawiam, oto i ona. Na prawo od lustra wisi lampa naftowa. Lampa składa się z pojemnika z paliwem, naftą. Zanurzony jest w niej knot. Trzeba zapalić knot, nałożyć szklany klosz, a lusterko z tyłu wzmocni siłę płomienia. Gotowe. Przy takich lampach spędzano wieczory i słuchano bajek. O tych bajkach to dzisiaj u nas w ostatnim filmie. Do usłyszenia!